I jest jeszcze więcej tych stanowisk, bo jest tak.
Pozastanawiać. Z szefem Dolnośląskiej
Szefem Dolnośląskiej Platformy, członkiem zarządu partii, szefem reprezentacji polskiej, czyli Platformy i PSL-u w Europejskiej Partii Ludowej, czyli tej frakcji chadeckiej w Europarlamencie.
GPP.
I jeszcze by się parę tego znalazło. Tylko dla mnie ta historia jest tak żenująca.
Honorowym prezesem Szkół Języka Angielskiego.
Okej. Dla mnie ta historia jest tak żenująca i jej skutki powinny być tak jasne, że nie powinny podlegać dyskusji. To znaczy on powinien porezygnować, oddać się do dyspozycji i tyle, a nie opowiadać nam o swoich bokserkach i piciu wina do mięsa.
A ja muszę powiedzieć, że tu się wyłamię jednak.
No.
I częściowo będę bronił Jacka Protasiewicza. Bo po pierwsze, mam wrażenie, że proszę sobie przypomnieć, bardzo podobna historia zdarzyła się Janowi Rokicie w związku z awanturą w samolocie Lufthansa. Nie pomnę, ile to lat temu było, ale myślę, że 5-6 lat temu. Wtedy Prawo i Sprawiedliwość i sam prezes Kaczyński podniosło larum, że to jest przykład tego, jak jest traktowany polski polityk przez niemieckie służby, mimo że wyjaśnienia były dokładnie takie same jak teraz, że to Rokita się awanturował, no nie było mowy o tym, że był pod wpływem alkoholu. Że Rokita się awanturował, że zupełnie niepotrzebnie, chodziło o to, gdzie mają być położone kapelusze. Zrobiła się z tego duża afera, przy czym no, członkowie PiS, którzy dzisiaj chętnie jadą po Protasiewiczu, wtedy Rokity bronili, bo on już był na wylocie z Platformy. To jest pierwsza sprawa.
i odwrotnie.
I odwrotnie, i odwrotnie.
Można powiedzieć, ci, którzy szalenie kpili wtedy z Rokity, dzisiaj bardzo bronią Protasiewicza.
Druga sprawa jest taka, że odkładając na bok ten aspekt humorystyczny Hände hoch, raus und Auschwitz i tak dalej, no to ciekawe jest to, co z Protasiewicza wyszło, bo proszę zauważyć, że Protasiewicz się zachował jak klasyczny w cudzysłowie pisowiec, zwłaszcza opowiadając o tym wydarzeniu na konferencji, co pokazuje, do jakiego stopnia hipokrytyczna jest narracja Platformy, która wszystkie tego typu stereotypy antyniemieckie związane z przeszłością, z obozami koncentracyjnymi uznaje za właśnie pisowskie, obciachowe, idziemy ku przyszłości, dobre stosunki z Niemcami. Po czym co jeden z czołowych polityków tej partii opowiada podczas konferencji prasowej, że w nim dusza polska zagrała, że jak Raus usłyszał, to się nie mógł powstrzymać. No, przecież to pokazuje, do jakiego stopnia mamy do czynienia ze sztucznym stawianiem sprawy.
Łukaszu,
I wreszcie ostatnia rzecz, która zwróciła moją uwagę. Tak sobie pomyślałem, nawet to napisałem w jednym ze swoich felietonów. Gdyby Jacek Protasiewicz był facetem z jajami, to by postanowił tę sprawę wykorzystać dla, że tak powiem, ogólnego dobra. Czyli wyszedłby i nie broniąc się na tej konferencji, powiedział, może tak, może tutaj za dużo wypiłem, ale zostałem potraktowany w taki i taki sposób i teraz widzę po tej przygodzie, że być może opowieści tych Polaków, którzy mówią, że zostali źle potraktowani przez niemiecką policję, źle potraktowani przez niemieckie urzędy, przede wszystkim, o czym wielokrotnie alarmowano ministra Sikorskiego, przez Jugendamt, Urząd do Spraw Młodocianych w Niemczech, który bardzo ekspansywnie zajmuje się niestety polskimi dziećmi tam, że to wszystko mogła nie być przesada. Może pora się tym zająć.
Gdyby Protasiewicz miał, powtarzam, jaja.
Gdyby Protasiewicz miał jaja, to by nie był w zarządzie Platformy, tylko by już dawno tam został wyczyszczony.
Jedno zdanie. Jedno zdanie.
No.
Zgodziłbym się z tobą, gdyby nie to, że ja po prostu uważam, że Protasiewicz, nie mając innych argumentów, dramatycznie chwycił się tego wątku narodowościowego. Ja nie mówię, że wszystko jest okej ze stosunkiem do Polaków ze strony niemieckich służb, bo ja generalnie na przykład też nie lubię, w ogóle nie lubię przebywać w Niemczech, nie lubię się tam przesiadać. Natomiast on, nie mając innych argumentów i wiele na to wskazując, że mocno koloryzując swoją wersję, nagle sobie przypomniał, że jest Polakiem. Dlatego, że szukał współczucia u nas, szukał poparcia, a tak naprawdę przyczyny mogą być zupełnie inne. On naprawdę mógł być pijany, prawda?
Być może, ale po pijaku z człowieka wychodzi to, co w nim najgłębiej siedzi.
<laughs> Być może, ale słuchaj, ale brzmiało troszeczkę dwuznacznie, jak on już nawet na koniec przyczepił się do fryzury tego celnika, <laughs> tak?
Najgłębiej siedzi, a najgłębiej siedzi to coś z dzieciństwa. Nie zapominajmy, że Jacek Protasiewicz pochodzi z pokolenia czterech pancernych. Ja to pamiętam, pancerni z podwórka. No minister Sienkiewicz nawet gdzieś mówił, że zawsze był szarikiem.
W wywiadzie z 2010 roku powiedział, że bardziej stawka większa mu niż życie mu zapadła, więc on może się, prawda?
Zostało mu zresztą. A to też Raus, Brunner, ty świnio, te skojarzenia.
Może się próbował w to wczuć, ale pożartowaliśmy sobie, ale tak poważnie mówiąc, to teksty, które się wówczas po tym incydencie pojawiły, mnie naprawdę zaniepokoiły. Czyli sugestie takie, że jak się zwrócę do Martina Schulza, czy do Hansa Gerta Pötteringa, bo razem nawet sobie focie robili na korytarzu Europarlamentu, to oni zadzwonią do Angeli Merkel i ona weźmie tego celnika z lotniska, rozjedzie go walcem drogowym i powie: weźcie, zróbcie porządek i tego posła, cofnijcie to wszystko, nie ma sprawy. To jest myślenie wschodnie po prostu. Czyli rosyjskie, do niedawna ukraińskie, białoruskie.
No tak.
Dzwoni władza i urzędnika się glanuje i idzie się na rękę jakiejś łajzy, która zrobiła to, co zrobiła. Otóż nie. Ani w Wielkiej Brytanii, gdzie pani kanclerz Merkel była parę dni temu i przemawiała w Izbie Gmin skądinąd piękną niemczyzną, mówiąc po angielsku, przez 4 minuty 25 sekund.
Trochę serial Alo Alo to przypominało.
Tak, więc tam to jest niemożliwe po prostu.
Tak jak...
I to pokazuje, jaka jest różnica w stosunku tych tak zwanych elit politycznych do reguł, które obowiązują wszystkim. Protasiewiczowi się wydawało, że jak machnie przed nosem tych ludzi paszportem dyplomatycznym, to padną na kolana, obejmą go za nogi od dołu i Gaspadi pamiłuj po prostu, no bo przecież wielki pan przyjechał z Parlamentu Europejskiego. To są standardy dziczy po prostu, a nie europejskie.
No tak, ale jednak ja mimo wszystko, póki nie poznamy dokładnej relacji z tego incydentu, Daleki byłbym o to orzekania, jak to rzeczywiście wyglądało.
Panowie, tak...
Bo to, że Protasiewicz pewnie ma słabą głowę, wypił tam 2 czy 3 buteleczki te samolotowe wina, to jest prawda.
Co do arogancji możemy być pewni.
Natomiast jednak jest tak dużo relacji o tym, że niemieckie służby w różnych przypadkach traktują zwłaszcza Polaków w sposób jednak niestandardowy, czyli gorzej niż traktują na przykład Niemców, że ja tutaj bym nie był jednak w 100% pewien, czy Protasiewicz pewnej racji w tym nie miał. Oczywiście przesadził, zachował się nie tak, jak powinien, wszystko zgoda. Ale przypomnijcie sobie na przykład, jak w pasie nadgranicznym, jak brutalnie policja niemiecka w pewnym okresie przeprowadzała kontrolę Bogu ducha winnych Polaków tam wjeżdżających, okolice Szczecina i te rejony zachodniopomorskie, tylko dlatego, że miała informację, że złodzieje samochodowi tam działają i w związku z tym zwykli Polacy byli zatrzymywani, brutalnie wyciągani z samochodów, przeszukiwani. No to jednak nie jest standardowe zachowanie.
To prawda, tylko że tym, wiesz co, tym gorzej wygląda początek jego konferencji, gdzie on się skupiał na tym, jakie daty są w jego dyplomatycznym paszporcie, w ilu językach on jest opisany i jak bardzo oni powinni wiedzieć.
A to pełna zgoda. Tak, oczywiście to było żenujące, tak.
I coś jest w tym, o czym mówi redaktor Janecki, bo bodajże w tym tygodniu, tylko już nie pamiętam, czy to fakt, czy konkurencja wkręciła jakiegoś kolejnego 500 z rzędu idiotę, do którego zadzwoniła dziennikarka, podając się za córkę ministra i w 2 minuty załatwiła sobie u niego pracę. Zwracam uwagę, że to jest już któraś z rzędu taka prowokacja i okazuje się, że mentalność rzeczywiście się nie zmienia, więc ktoś opozycji pana Protasiewicza może mieć to przekonanie, że jak on wyjmie ten paszport i jeszcze powie, że jest osobistym znajomym Donalda Tuska, który go popiera, no to wszyscy nawet w NRD
Ale wiecie,
I który ma order Karola Wielkiego.
powinni...
ale jeśli panowie, ja sobie tak myślę, że to może w sumie, popatrzcie, Jacek Protasiewicz jest szefem kampanii, tak? Jaki mógł być front ataku na Platformę w tej kampanii? Ano, że prowadzi politykę proniemiecką, taką jak Angela. Kto teraz to powie? No nie da się tego powiedzieć.
A, to jakie to przemyślone.
No Protasiewicz sam rozbroił tę bombę, prawda?
Protasiewicz, jak uznała
Sprytna ustawka tak naprawdę.
Sprytna ustawka, tak.
Monika Olejnik, ujawniła, że Jacek Protasiewicz już parę dni wcześniej był dziwnie pobudzony. Chyba takiego używała określenia, przynajmniej u niej, jak był dziwnie pobudzony. I rzeczywiście był dziwnie pobudzony, kiedy atakował Prawo i Sprawiedliwość, że to są źli ludzie, którzy nie doceniają wielkości Radosława Sikorskiego.
On rzeczywiście ostatnio wyjątkowo brutalnie się wypowiadał. On się wyjątkowo brutalnie ostatnio wypowiadał, tak.
Ale ja sądziłem, szczerze mówiąc, że on się tak wypowiada, no nie dlatego, że akurat jest pobudzony, bo coś tam jakieś reakcje chemiczne w organizmie zaszły, tylko po prostu dlatego, że dostał taką robotę. To znaczy wydaje mi się, że była przygotowana pewna strategia na wybory europejskie, odnawiająca zresztą stary pomysł z czasów, kiedy były pewne nadzieje, że Donald Tusk miałby być kandydatem Europejskiej Partii Ludowej na szefa Komisji Europejskiej. Czyli kampania jest taka, że Platforma zapewni Polsce wysokie stanowisko unijne, więc kto nie głosuje na Platformie, jest przeciwko wywyższeniu Polski w Europie. Jest zdrajcą po prostu, złym człowiekiem. To jest pytanie, czy teraz z twarzą Protasiewicza taką kampanię można kontynuować?
Znaczy nadal będzie ją można, tylko czy Platforma sama się nie zabije? Ponieważ no przecież obok geniuszu Donalda Tuska niespodziewanie wyrósł geniusz Radosława Sikorskiego. Już miał te noble pokojowe otrzymywać, jak, przepraszam za wyrażenie, wszystkie przydupasy zaczęły wypisywać potem na portalach społecznościowych. I jasne jest przecież, że jeśli jedno stanowisko jakimś cudem by Polska dostała, to drugiego nie dostanie. I jeśli Sikorski będzie czuł, że mu się coś kroi za jego wiekopomne osiągnięcia, jest tylko dyskusyjne, czy dwugodzinne, cztero- czy ośmiogodzinne są te jego wiekopomne osiągnięcia z perspektywy czasu, bo ja nie kwestionuję tego, co tam się działo.
Chodzi o czasy trwania umowy. Umowa zawarta w Kijowie w pewnym sensie trwa, to znaczy Władimir Putin, jak również i prezydent Janukowycz, czy były prezydent łamany przez prezydent Rostowa nad Donem aktualnie, twierdzi, że zgodnie z tym porozumieniem on jest legalnym szefem państwa ukraińskiego do grudnia.
Przestrzega jej. I ja tylko skończę.
Ale
No i ponieważ jest ta kontrowersja, kto ma być tym świetnym reprezentantem Polski, no to oni się pozagryzać mogą. Wprawdzie będzie tam jakaś ścisła samokontrola, żeby nie dać pretekstu do jakichś ekscesów, ale te ekscesy będą, no bo
znaczy na linii Tusk-Sikorski, tak?
otóż na linii Tusk-Sikorski, bo ja sądzę, że Protasiewicz nie tyle z wrogiem zewnętrznym walczył, co z wrogiem wewnętrznym, ponieważ tam taka konkurencja powstała. Jacek Saryusz-Wolski nagle wypłynął, który był przez lata marginalizowany i bardzo się uaktywnił. Skądinąd człowiek pracowity i zasłużony dla sprawy ukraińskiej i w ogóle i znający się na tych sprawach.
No i znający się cokolwiek na rzeczy, tak.
Potem wyskoczył Protasiewicz. Zaczęła się ogromna licytacja w samej Platformie, kto co więcej zrobił i myślę, że Jacek Protasiewicz próbował zademonstrować, że on jest w tej hierarchii dziobania bardzo wysoko, więc jak machnie, że ten styl bycia ekscelencji to już jest właśnie upewnienie tego szarego obywatela, że on już jest tym prawie Sikorskim.
Ale czy ja dobrze rozumiem, że w ramach walk frakcyjnych ktoś w Platformie dosypał do tej malutkiej buteleczki wina coś Protasiewiczowi, co jakieś tam <laughs> proszki, co po Gabrielu Janowskim w Sejmie jeszcze zostały?
Są takie hipotezy. Ale jeszcze nawiązując do tego, co Staszek powiedział, wydaje mi się, że jednak walki między Sikorskim a Tuskiem nie będzie z prostego powodu, bo Sikorski nie ma swojej frakcji w Platformie I żaden polski kandydat na żadne stanowisko nie zostanie powołany bez konsultacji z Tuskiem, który jest ewentualnym pierwszym i najważniejszym kandydatem. Jeżeli nie on, to on będzie mógł łaskawie być może kogoś wyznaczyć.
Ja zwracam uwagę, że
Tylko na tej zasadzie.
Tylko Sikorski ma media zachodnie za sobą.
Ale nie sądzę, żeby się pożarli. Ale to jest za mało, bo politycy wyznaczają na tę funkcję.
Ja zwróciłem uwagę na to, co się nazywa w zachodnich dobrych, renomowanych uczelniach Stowarzyszenia Absolwentów Alumni. Tak w skrócie. Te najlepsze uczelnie, tak, sitwa z tych renomowanych uczelni, która niezwykle się wspiera w różnych sprawach.
no i sitwy z tych uczelni rzeczywiście są wpływowe.
I owszem, masz absolutnie rację, że na tym poziomie instytucjonalnym nie podskoczyłby. Natomiast po Kijowie trzy duże stacje telewizyjne o zasięgu światowym, mnóstwo dzienników, sitwa alumni oksfordzka plus żona ustosunkowana jednak w świecie, w tym świecie mediów, powoduje, że Sikorski zyskuje atuty, których nie ma Tusk mimo swojej wysokiej pozycji.
Ale panowie, a może zadam takie pytanie, może rzeczywiście Tusk jakiś sukces odniósł w Kijowie godny odnotowania przez światowe agencje i stacje?
Tusk czy Sikorski?
Więc ja będę zaraz Sikorskiego bronił, jeśli chodzi o to porozumienie, natomiast wydaje mi się, że to, o czym tu rozmawiamy, nie jest sprzeczne.
Sikorski, Tusk, no w porozumieniu.
To znaczy ja uważam i to od dłuższego czasu obserwuję, że Sikorski prowadzi bardzo zaangażowaną, taką zdecydowaną kampanię promocyjną swojej osoby. Zaangażował całe przedstawicielstwo polskie w Brukseli, żeby go rozprowadzało na stanowisko wysokiego komisarza do spraw zagranicznych, czyli to, które w tej chwili Catherine Ashton zajmuje, tak?
I uchodźców chyba to się tak nazywa.
High rep chyba w tym żargonie unijnym.
Tak.
Natomiast zgadzam się również z Łukaszem, to znaczy on jest drugi w kolejce do dziobania. Jego rozgrywka jest prowadzona przy pomocy kontaktów osobistych, znajomości mediów zachodnich za granicą, bo on wie, że w sytuacji, kiedy Tusk nie będzie w grze, to wówczas zachodni przywódcy będą podejmować decyzje także pod naciskiem mediów, jego rozpoznawalności, jego postrzegania. On miał problem we wszystkich rozdaniach międzynarodowych, był uważany za rusofoba. On próbuje zmieniać to i pokazać, że interesuje się innymi regionami. Jedzie do Iranu teraz. Zajmował się Syrią. Więc porozumienie ukraińskie wpisuje się w jego plan, ale jeżeli ten plan będzie aktualny tylko i wyłącznie, jeśli Tusk nie będzie w grze. A chętnych do zajęcia stanowiska jakiegoś jest więcej. Jacek Rostowski, Danuta Hübner, Janusz Lewandowski chce pozostać. Natomiast jeżeli mam mówić jeszcze jedno zdanie a propos Sikorskiego Ukrainy. Ja osobiście uważam, że to porozumienie było bardzo ważne. To, że Rosjanie się w tej chwili na nie powołują, jest oczywiście typowe dla rosyjskiej polityki, bo przypominam, że oni go nie podpisali, bo nie było w ich interesie.
Chociaż go nie podpisali akurat.
Ono pokazało bardzo jedną kluczową rzecz i klasie politycznej Ukrainy, przede wszystkim szefom struktur siłowych, że jest zarysowany plan podpisany przez prezydenta Oddania władzy. Bo to porozumienie zawierało de facto plan oddania władzy w ciągu kilku miesięcy. Utworzenie przez rządu takiego jedności narodowej. Było wiadomo, że opozycja będzie chciała położyć łapę na resortach siłowych. Wcześniejsze wybory prezydenckie, w których Janukowycz był bez szans, to pokazywało szefom struktur siłowych, że nie warto angażować się w te rozgrywki na Majdanie, nie warto znowu strzelać do ludzi. Więc pod tym względem jako pewien etap to był sukces.
I rzeczywiście nastąpiła natychmiastowa erozja Partii
Tak. Tego systemu,
I tutaj
Regionów, która sprawiła, że zmieniła się większość w Sejmie.
oczywiście.
podbijając to, co powiedział Andrzej, bo ja się też z tym zgadzam, sam zresztą, co jest w ogóle wyjątkowe chyba jak dla mnie, broniłem Sikorskiego w tej sprawie. Mało tego, broniłem go i Staszek zresztą też broniłem go nawet w związku z tą wypowiedzią, że wszyscy
Ja też. Atakowani byliśmy strasznie.
Ja również.
zginiecie.
No nie, no to jest nie do obrony i to
Natomiast, a
Nie, nie.
podwójnie, bo po pierwsze dyplomata głupot nie gada, po drugie nie gada ich tam, gdzie kamera zagląda, no na litość.
nie zgadzam się. Nie wiemy, skąd była ta kamera, natomiast to można było interpretować na różne sposoby. Zdanie było wyrwane z kontekstu. Ja to odebrałem jeszcze zanim się zaczęła awantura wokół tego jako ostrzeżenie, nie groźbę, tylko ostrzeżenie.
Ja również, tak.
Natomiast jeśli chodzi o samego Sikorskiego i to porozumienie, to jest trochę tak, jakby zobaczyć to porozumienie w kontekście wydarzeń z 1989 roku, to Ukraińcy zrobili to, co trzeba było, a my nie. To znaczy myśmy podpisali, że opozycja podpisała z komunistami porozumienia, po czym ich co do litery przestrzegała do końca i do dzisiaj przestrzega. Natomiast Ukraińcy zrobili to, co trzeba. Było porozumienie, dokładnie tak jak powiedział Andrzej, ono było pewnym etapem i na tym etapie krótkim, bo parudziesięcio czy parunastogodzinnym było do obrony, dało czas, uspokoiło sytuację.
Ale dało czas.
No, potem się zmieniło, więc porozumienie już przestało być ważne. I w tym sensie oczywiście te zasługi Sikorskiego są absolutnie rozdmuchiwane do jakichś niebotycznych rozmiarów bez przesady. Natomiast rzeczywiście no, ci ministrowie tam zrobili to, co było trzeba, zrobili po prostu dobrą robotę w tym momencie.
Ja powiem więcej. Tam jeszcze jest jeden element, o którym nikt nie może mówić. Ja patrzę na to, jak się zachowuje Steinmeier i jak się zachowuje Fabius, czyli ministrowie spraw zagranicznych Niemiec i Francji. Oni nic o tym nie mówią. Sikorski jest jedynym, który tu się wypowiada, no bo to jest nasz sąsiad i sprawa jest drażliwa, ale teraz tak. Ja sądzę, że oni wszyscy trzej mieli świadomość, że to porozumienie, za przeproszeniem, zdechnie szybciej niż oni wyjadą z Kijowa. Albo może następnego dnia. Tylko to są ministrowie spraw zagranicznych, którzy złożyli podpisy. To nie jest prawo międzynarodowe, taki dokument, ale jednak byli żyrantami czegoś. I teraz wyobraźmy sobie, że wychodzi Sikorski jako sygnatariusz tego i mówi, słuchajcie, przecież my wiedzieliśmy, że ich robimy w balona, tylko chodziło nam o osiągnięcie. Wówczas wychodzi Putin, wychodzi Ławrow i mówią, No tak, szulerzy siedzieli przy stole, bandyci chcieli nas oszukać. Żaden minister, który ma trochę oleju w głowie, nie dostarczy takich argumentów. Dlatego Sikorski ma trochę utrudnioną obronę, żeby powiedzieć, że rzeczywiście my też oszukiwaliśmy przy tym stole, choć ja sądzę, że oni też oszukiwali.
To prawda.
Ale akurat Sikorski, szczerze mówiąc, potrafi takie rzeczy powiedzieć, gdzieś i to jeszcze okrasiwszy dowcipem.
Ale w tą perspektywą europejską to już chyba się nauczył, że nie warto.
Ja tylko wracając do wątku europejskiego, który wydaje mi się, że jest tam bardzo ważny, że jednak jechał też do Kijowa z tą perspektywą wyborów nadchodzących.
No bez wątpienia. I dlatego teraz idzie do Iranu, którego stosunki gospodarcze z Polską są, jak wiadomo, istotne, prawda?
Są zerowe, no ale tam groby żołnierzy z armii Andersa rzeczywiście są, więc polski minister
Hanka Ordonówna tam była, takie
W
ma tak
rzeczy.
Afryce też są polskie cmentarze, nikt tam nie jeździ.
możliwość odwiedzić.
Nie, no oczywiście to jest kampania, którą Sikorski prowadzi.
Ale chciałem zwrócić uwagę na to, że jest taka niepisana umowa w Parlamencie Europejskim, że ta frakcja, która wygrywa, wyznacza szefa Komisji Europejskiej, a wysokiego przedstawiciela do spraw zagranicznych, żartobliwie zwanego ministrem <laughs> spraw zagranicznych Unii Europejskiej, wyznacza, czy szefem dyplomacji, wyznacza tak na pociechę ta frakcja przegrana. Czyli właściwie jeżeli ktoś chce, żeby Radosław Sikorski zaszedł wysoko, to powinien głosować na opozycję, żeby przypadkiem Platforma nie wygrała wyborów, bo tylko jak przegra, to on ma szansę.
Ale w sondażach, we wszystkich sondażach, które pokazali mi nasi europosłowie, które robią w Brukseli i na poziomie 28, socjaliści prowadzą. I to prowadzą 5 do 7 punktów. W związku z tym jest bardzo prawdopodobne, że oni obsadzą stanowisko szefa Komisji Europejskiej i że nie będzie nim poparty przez Angelę Merkel i przez EPP oficjalnie chyba za chwilę wskazany Juncker, były premier Luksemburga, tylko zostanie jakiś socjalista czy socjaldemokrata, natomiast będzie wolne to stanowisko po pani Ashton.
Ja nie wiem, czy powinniśmy przywiązywać uwagę do takich stereotypów, bo Unia specjalizuje się w łamaniu stereotypów. Jaka będzie układanka personalna, to będzie zależeć od interesów dużych krajów, trochę od wyniku wyborów, ale niekoniecznie. Nie przywiązywałbym się też do tego, że Juncker na pewno będzie szefem komisji.
Jak będą mieli większość w parlamencie, to będą mieli...
Nawet jeśli EPP wygra, to wcale nie jest powiedziane, że Juncker będzie szefem komisji, tudzież Schulz, jeśli wygrają socjaliści, bo przyjdzie Cameron i powie, że nie. I Unia stanie przed wyborem. Albo w oparciu o traktat lizboński przegłosujemy Camerona, co de facto da mu pretekst, żeby wyprowadzić Wielką Brytanię z Unii.
A po co była Merkel w minionym tygodniu w Londynie?
No okej, ale Unia potrafiła latami pracować nad konstytucją europejską, z której nic nie wyszło, więc ja uważam, że to, co teraz się dzieje, jest pewną grą pozorów i te rozdania personalne, które tam się będą działy, zapadną po wyborach europejskich i one wcale nie muszą mieć...
No właśnie po to. Ale to jest jasne, przecież mandat przewodniczącego kończy się 30 października, przecież
Okej, tylko nie muszą mieć nic wspólnego z tymi nazwiskami, które teraz słyszymy. To może być zupełnie inna rzecz.
31, przepraszam.
Przypominam, że Catherine Ashton jako kandydatka pojawiła się chyba na kilka godzin przed wyborem. Nikt jej wcześniej nie znał, no
I
No tak, zresztą jak Van Rompuy też wyskoczył
taka jest prawda, prawda? Tak, oczywiście Van Rompuy
słusznie, że
znikąd.
znikąd, tak?
nikt jej nie znał. No Van Rompuy był przynajmniej premierem.
Był.
Ale też go nikt nie znał.
Ale i doprowadził do... W Belgii być premierem i doprowadzić do powstania rządu koalicyjnego, to nie jest taka prosta sprawa.
To ogromny sukces. <laughs> Należało mu się.
Patrzcie panowie, to jest dopiero w tym tygodniu ogłoszono, kiedy będą eurowybory i że dopiero się zaczęły komitety konstytuować. Zdaje się zresztą, że Platforma się nieco pośpieszyła, bo już zarejestrowała Jacka Protasiewicza jako szefa komitetu, a gdyby poczekała parę dni,
Nie, chyba nie.
Nie, ja nie wiem, czy on będzie szefem komitetu.
to może by... Nie?
On będzie na pewno szefem sztabu, tylko jest jeden problem. Jego można odwołać z tych wszystkich europejskich stanowisk, a problem jest z pozbawieniem go szefostwa sztabu. Dlaczego?
No bo już tam jest...
Nie, nie ma innych chętnych. Znaczy, Protasiewicz trochę w podzięce za to, co premier dla niego zrobił, obsadzając go w różnych miejscach, wziął na siebie ewentualny odium porażki. Nie ma chętnych, żeby go zastąpić.
I teraz przynajmniej będzie wiadomo dlaczego, że przez wrednych Niemców, których
Przez Niemca.
Ale
każdy, kto oglądał Czterech Pancernych, zna słowo raus i wie, jak Polakowi, szczeremu Polakowi gra krew, kiedy tylko usłyszy to okropne słowo.
jednej osobie gra krew i ma świetny humor. Grzegorz Schetyna.
To prawda, że chyba pana
Moim zdaniem w ogóle ten celnik przypominał Schetynę trochę, nie sądzicie?
Grzegorza możemy pozdrowić i pogratulować. Nie wiemy, jak on to zrobił, <laughs> ale na pewno ma szeroki uśmiech.
Szerokie wpływy ma, jak wiadomo.
Dziękuję bardzo za wizytę dzisiejszą w saloniku politycznym. Andrzej Stankiewicz, Rzeczpospolita, Stanisław Janecki w sieci,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Łukasz Warzecha, Fakt.
Dankeschön und auf Wiedersehen.
Cóż ja mogę powiedzieć potem w takim razie?
Genau.
Auf Wiedersehen o stałej porze za tydzień.